Mając na słuchawkach akatyst ku czci świętego Józefa, a w tle stukot kół pociągu przemierzającego stację od jednej do drugiej razem z moim rowerem, chciałem powiedzieć coś bardzo prostego o Ewangelii, która już przecież jest Ewangelią wakacyjną, ale Ewangelia łatwa nie bywa. Jezus dziś do nas mówi bardzo wyraźnie: pozostawcie umarłym grzebanie ich umarłych. Bo rzeczywiście są pośród nas umarli. I wcale nie mam na myśli tych, którzy są terminalnie chorzy, cierpiący. Nie, oni bywają jak, jak wulkan energii. Oni, oni mają w sobie ogromny potencjał życia. Mam na myśli tych, którzy są nieustannie narzekający. Mam na myśli tych, którzy, którzy wściubiają nos i żyją życiem innych ludzi, bo swojego życia nie mają, bo nie potrafią go stworzyć. Mam na myśli tych, którzy są zbyt dumni albo, albo po prostu zbyt mali i nie potrafią się przywitać i uśmiechnąć do drugiego człowieka, który przechodzi obok. Mam na myśli tych, którzy są nieustannie narzekający, w których słowach i myśleniu słychać nieustanną beznadzieję. A Jezus mówi nam dzisiaj bardzo wyraźnie i stanowczo: pozostawcie umarłym grzebanie ich umarłym. Ty idź za mną i głoś Królestwo Boże.